Zapraszam na drugi odcinek z serii Matematyka od środka. Rozdział pierwszy. Śmiercionośny trójkąt i początki matematyki. Temat drugi. Matematyka w Babilonii, czyli pismo klinowe Babilończyków i nie tylko. Niektóre najstarsze, zachowane do dzisiaj dokumenty matematyczne pochodzą z Imperium Babilońskiego, a więc powstały około tysiąc dziewięćset lat przed naszą erą. Babilończycy, którzy pokonali Sumerów na terenach dzisiejszego Iraku, odciskiwali wąskie, trójkątne znaki w miękkiej glinie, którą następnie suszyli na słońcu. W ten sposób uzyskiwali trwałe zapiski transakcji, a także coś w rodzaju tablic kalkulacyjnych do obliczeń. Jedną z nich była tablica liczb kwadratowych, kwadraty liczb całkowitych. Jeśli znamy liczby kwadratowe, możemy bardzo łatwo mnożyć, wykonując tylko proste dodawanie, odejmowanie i dzielenie przez cztery. Chcąc pomnożyć dwie liczby, podnosimy do kwadratu ich sumę, podnosimy do kwadratu ich różnicę, odejmujemy od siebie wynik obu działań, a różnicę dzielimy przez cztery. Prawdaż łatwe? Ale przeanalizujmy to na konkretnym przykładzie. Na przykład, żeby obliczyć, ile to jest siedem razy osiemnaście, Babilończycy postępowali następująco. Na początek podnosili do kwadratu sumę siedem dodać osiemnaście. Wychodziło im sześćset dwadzieścia pięć. Następnie podnosili do kwadratu osiemnaście odjąć siedem i wychodziło im sto dwadzieścia jeden. Następnie od sześćset dwadzieścia pięć odejmowali sto dwadzieścia jeden i w ten sposób otrzymywali wynik pięćset cztery. Ale to jeszcze nie koniec, bo ten wynik dzielili dodatkowo przez cztery i otrzymywali sto dwadzieścia sześć. A to, jak można sprawdzić w dzisiejszych czasach na kalkulatorze, jest wynik początkowego mnożenia siedem razy osiemnaście.
Znaleziono również tablice odwrotności liczb, czyli tablice ułamków. Pozwalają one wykonywać dzielenie oraz tablice pozwalające rozwiązywać niektóre równania sześcienne. Istnieje też mocny dowód na to, że Babilończycy doskonale rozumieli twierdzenie Pitagorasa na długo przed tym, zanim poznał je sam Pitagoras. Jeśli prezentowany materiał podobał się Tobie, subskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę.